Dzień dobry. Nazywam się Maciej Okraszewski, a to jest Dział Zagraniczny. Podcast o wydarzeniach na świecie, o których w polskich mediach słychać niewiele albo wcale. Wysłuchasz tu rozmów z ekspertami od Ameryki Łacińskiej, Afryki, Azji, Oceanii, a także mniej znanych tematów europejskich, a od czasu do czasu także odcinka solowego, w którym samodzielnie przybliżę Ci jakąś historię. Jeżeli interesują Cię podejmowane tu tematy, to możesz wesprzeć moją działalność dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite pod adresem patronite kropka pl łamane przez dział zagraniczny. Dziś moją gościnią jest reporterka Iza Klementowska, autorka książki Szkielet białego słonia. Cześć.
Cześć, dzień dobry Państwu.
Szkielet białego słonia to jest twoja książka reporterska o Mozambiku sprzed kilku lat, ale w momencie, w którym się ukazywała na polskim rynku w dwa tysiące szesnastym, o ile dobrze pamiętam, to właśnie w tym Mozambiku rozpętywał się konflikt zbrojny, który jest obecnie w centrum uwagi w społeczności międzynarodowej, przynajmniej tej biznesowej.
Tak, tak, dwa tysiące szesnasty.
dziewiętnastego stycznia tego roku do Mozambiku poleciał minister spraw zagranicznych Portugalii, żeby w imieniu Unii Europejskiej pytać tamtejsze władze, jak Europa może pomóc z rebelią, z którą nie radzi sobie Mozambik. Więc zacznijmy właśnie od tego, co się dzieje na północy tego kraju.
Ja może troszeczkę tak sprostuję. Masz rację, zaczęło się to pięć lat temu. Pierwsze te bojówki dżihadystów formacji Ash-Shabaab pojawiły się na północy Mozambiku. One przywędrowały z Tanzanii, a wcześniej jeszcze z północy Afryki, czyli z Somalii. Jest to taka sieć terrorystyczna powiązana z ISIS i ich celem jest zbudowanie państwa islamskiego Centralnej Afryki.
Mhm.
Czemu akurat tam przywędrowali? Ponieważ prawie sześćdziesiąt procent społeczeństwa mozambickiego mieszkającego tam na północy wyznaje islam. Przynajmniej tak się do tego przyznaje, chociaż tam jeśli chodzi o religię, to wszystko jest jakby powiązane. Oni wyznają jedną religię, ale łączą ją ze swoimi rdzennymi, bardzo starymi tradycjami.
W jednym ze spisów powszechnych w całym Mozambiku prawie dwadzieścia procent ludności określiło, że nie ma religii, co jest interpretowane tak, że w rzeczywistości chodzą do i kościoła, i meczetu i prawdopodobnie wyznają też jakieś swoje lokalne religie.
Tak, dokładnie i chodzą również do takich cruzeirów i feticheiros, czyli takich zaklinaczy i zaklinaczek, czy czarowników można by było na nasze powiedzieć.
Mhm.
Czyli osób, które leczą umysł i ciało z wszystkich jakichś bolączek ducha i ciała i rzucają również zaklęcia, ponieważ też takie są, to głównie feticheiros to robią, że rzucają zaklęcie na sąsiada, który po prostu jest niesympatyczny.
Bolączek ducha. Mhm.
Oni bardzo się skupiają również na tych swoich wierzeniach ludowych, które są już od wieków, ale wraz z katolicyzmem i z Arabami, którzy przypłynęli do Mozambiku jakoś już w ósmym, siódmym wieku naszej ery, no to przywędrował również islam. Dlatego też dżihadziści zeszli z Tanzanii do Mozambiku. W Tanzanii nie są aż tak bardzo, ja nie chcę powiedzieć, że przyjmowani, bo w Mozambiku również nie są przyjmowani, bo oni tam wszystko biorą siłą, ale jakby w Mozambiku mają bardziej podatny grunt chyba na swoje działania, czyli ludzie są troszeczkę słabsi niż w Tanzanii. To się bierze również z tego, że Mozambik jest bardzo biednym krajem, szczególnie na północy właśnie.
Mhm.
I w jakiś stopniu po prostu to wykorzystują. Także masz rację, tak to się zaczęło mniej więcej jakieś pięć lat temu i zaczęli napływać do północy Mozambiku. Ale takie te główne ich działania i terrorystyczne masakry, można by było nazwać, się zaczęły tak naprawdę jakoś trzy lata temu, tak na większą skalę. To tytułem wstępu.
Przez te kilka lat zginęło dwa tysiące osób, pięćset sześćdziesiąt tysięcy musiało opuścić swoje domy. To jest co piąty mieszkaniec północy kraju.
Tak.
Jak wygląda ten konflikt obecnie w praktyce? Najgłośniej było o nim w zeszłym roku, po tym jak partyzanci zdobyli ważne miasto na północy i armia nie była sobie w stanie w ogóle dać z nimi rady.
Im głównie zależy na tym, żeby mieć dostęp do morza. Mieć dostęp do morza i opanować porty, i opanować złoża gazu, które są bardzo bogate akurat w tym regionie.
Mhm.
To jest po Algierii i bodajże Nigerii trzeci kraj w Afryce, który ma tak niesamowicie bogate i głębokie złoża gazu.
Jeszcze nie naruszone w tym stopniu, bo znalezione stosunkowo niedawno.
Jeszcze nie naruszone, tak, tak. Mozambik to w ogóle jest bardzo ciekawy kraj, jeśli chodzi o surowce mineralne, bo mimo tego, że ten kraj był eksplorowany z diamentów, ze złota, miedzi, węgla od wieków, to ciągle jakby te złoża tam są.
Mhm. Są znajdowane nowe cały czas, prawda?
Są, ciągle są znajdowane nowe i nie wiadomo właściwie, z czego to wynika, ponieważ jest to kraj na południu globu. I co ciekawe, Mozambijczykom niespecjalnie zależało na wydobywaniu tych kruszców czy surowców mineralnych. Oni uważają, że kopanie w ziemi to jest naruszanie tej matki ziemi, na której oni żyją i z której oni wyrośli, więc dla nich to jest świętokradztwo.
Mhm.
Teraz troszeczkę patrzą na to inaczej. Mozambik staje się państwem bardziej nowoczesnym, więc zależy im również na tym, żeby się rozwijać, szczególnie właśnie po wojnie najpierw kolonialnej, a później wojnie domowej, która trwała bardzo długo.
Zróbmy tutaj na chwilę pauzę. Kiedy mówisz o tym, że Mozambik staje się państwem nowoczesnym, to ja mam przed oczami głównie Maputo oraz kilka innych miejscowości na południu kraju, a większość tych złóż, czy to gazu, czy minerałów, na przykład też rubinów, które są ostatnio takim hitem eksportowym Mozambiku, one się znajdują na północy.
Tak, tak, tak. Tak.
Jest jeszcze kolejna różnica. Północ jest właśnie muzułmańska, ale większość Mozambiku jest chrześcijańska i to są ci, którzy kontrolują władzę, która znajduje się jednak na południu kraju.
Tak. Na południu.
Więc pomimo, że są te złoża i minerały, to pieniądze nigdy na północ nie płynęły. Jak wygląda ta sytuacja tamtejszej ludności przez ostatnie kilkanaście lat?
Nie wygląda za różowo. Tak jak wspomniałeś, stolicą kraju jest Maputo. Maputo leży na granicy z R P A, to jest jakieś osiemdziesiąt sto kilometrów.
Mhm.
To w zależności od tego, jakie źródła podają, bo ja nawet jechałam dwiema różnymi drogami z granicy i jeden drogowskaz wskazywał osiemdziesiąt kilometrów, drugi sto dwadzieścia, więc nie wiadomo, a trasa wydawała się tak prosta jak drut.
Bywa różnie.
Zresztą jedna z dróg była budowana przez Nelsona Mandela, była ufundowana, więc to jest jakby ciekawe.
On się zresztą ożenił z byłą żoną prezydenta Mozambiku.
Dokładnie, dokładnie tak. Ponieważ stolica kraju znajduje się na południu, wszystkie środki są po prostu kierowane na południe, ale również z tego względu, że zawsze odkąd Mozambik uzyskał niepodległość w siedemdziesiątym piątym roku, południe kraju, mniej więcej do Beiry, która się znajduje w pośrodku kraju, ten region był we władaniu Frelimo, czyli rządzącej partii ją można nazwać.
Mhm. Dawnej partyzantki wyzwoleńczej.
Północ. Dokładnie. Frontu Wyzwolenia Mozambiku, tak to się nazywało.
Mhm.
Frente da Libertação de Moçambique.
Północ z kolei należało do ruchu oporu, ruchu oporu Mozambiku, które były wspierane przez między innymi Związek Radziecki jeszcze wówczas i wszystkie kraje bloku wschodniego, Polska nie, ale na przykład Czechy wspierały, Czechosłowacja wówczas wspierała ten ruch. I również właśnie dlatego, żeby osłabić północ, która jest właśnie bardziej należy powiedzmy do Renamo, chociaż ona nie należy do Renamo, ale więcej jest tam jakby zwolenników Renamo i bojowników tej partii. Frelimo, czyli partia rządząca, po prostu chce osłabić ten region.
To może zanim zaczniemy rozmawiać o tym, to porozmawiamy przez chwilę o tej wojnie domowej, bo to jest jedna z tych wojen, która jest jednak trochę mniej znana na świecie, a ciągnęła się przez wiele lat, pochłonęła życie ponad miliona osób i jest takim konfliktem, który do dziś rezonuje.
Mhm. Tak. Tak.
Ja mam w ogóle wrażenie, że w Mozambiku wojna jest od lat sześćdziesiątych, czyli jeszcze przed uzyskaniem niepodległości, nieprzerwanym ciągiem jakichś konfliktów.
Tak. Tak, to prawda. Ja już nie będę jakby sięgać do czasów kolonialnych, do szesnastego wieku, kiedy przypłynął Vasco da Gama i postanowił sprowadzić Portugalczyków.
Mhm. Nie, nie,
To już jakby, jakby zostawmy, tak.
zostawmy to, tak.
Po drugiej wojnie światowej, kiedy kolejne państwa afrykańskie walczyły o swoją niepodległość i to szło od północy właściwie i w końcu dotarło na południe.
Mhm.
Mozambik był jednym z ostatnich krajów, które wywalczyły sobie niepodległość.
Może zróbmy tylko tło historyczne, że Portugalia nie chciała oddać swoich kolonii na świecie i dopiero przewrót w samej Portugalii i obalenie tamtejszej dyktatury doprowadziły do dekolonizacji w latach siedemdziesiątych.
Tak. Tak jest.
Czyli stosunkowo późno.
Wcześniej stosunkowo późno, ponieważ Mozambijczycy od jakiegoś czasu, już od końca lat pięćdziesiątych chcieli jednak uzyskać ten swój kraj jakby dla siebie.
Mhm.
Widząc właśnie, że kolejne kraje, które należały do Wielkiej Brytanii, czy Francji, Belgii, Niemiec i tak dalej, odzyskują tę niepodległość, więc oni również chcieli odzyskać tę niepodległość. Na początku lat sześćdziesiątych w Tanzanii powstało właśnie Frelimo, ten Front Wyzwolenia Mozambiku. I w sześćdziesiątym czwartym roku w końcu Frelimo już urosło na tyle w siłę, że zaczęli po prostu wojnę na północy, ponieważ powstało w Tanzanii.
Mhm. Czyli tam, gdzie teraz się znowu toczy konflikt.
Tak, dokładnie tak. I ta wojna zaczęła się w roku sześćdziesiątym czwartym. Wojna kolonialna z Portugalczykami.
Mhm.
Antonio de Oliveira Salazar, czyli premier Portugalii, który nie chciał oddać swoich jeszcze obecnych wtedy kolonii, wysyłał cały czas coraz młodszych jakby żołnierzy portugalskich na front wojny kolonialnej, która trwała dziesięć lat. To trzeba powiedzieć wyraźnie dziesięć lat. I ta wojna nie trwała na przykład w Maputo.
Mhm.
Walki nie toczyły się w głównych miastach jak Maputo, Pemba czy Beira. One toczyły się głównie w dżungli, w której po prostu Mozambijczycy czuli się świetnie, biali, którzy przypływali czy przylatywali do Mozambiku raczej nie. I w momencie, kiedy Mozambik uzyskał niepodległość, czyli w siedemdziesiątym piątym roku,
Były dwa lata spokoju.
były mniej więcej lata spokoju.
Mhm.
Powstało Renamo, czyli ruch oporu Mozambiku, który był wspierany z kolei przez rządy apartheidowskie, jak na przykład R P A, które po prostu nie chciały, żeby biali wyjechali z tej części Afryki. Zaczęły się przepychanki między tymi dwiema partiami i dwiema partyzantkami tak naprawdę, bo te walki wciąż trwały po prostu w dżungli przez kilkanaście lat.
Mhm.
Bo to się zaczęło w siedemdziesiątym szóstym, siódmym mniej więcej, a skończyło umowę pokojową podpisano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, więc to jest prawie dwadzieścia lat.
Tak, i milion, i milion ofiar śmiertelnych.
piętnaście. I milion ofiar, w tym bardzo dużo dzieci, ponieważ głównie Renamo wcielało w swoją armię dzieci. Te dzieci nie były jakby dziećmi żołnierzami, jak to było na przykład w Ugandzie, chociaż również, ale te dzieci były na przykład dostarczycielami żywności bądź jakichś innych potrzeb, których partyzanci Renamo akurat potrzebowali w danym momencie.
Mhm.
I to była bardzo smutna opowieść. To jest całe pokolenie, które zostało wyrwane z czasów jakby dzieciństwa, edukacji i jakiegoś takiego normalnego życia. Pamiętam, kiedy byłam ostatni raz w Mozambiku, to było w dwa tysiące piętnastym roku. Rozmawiałam z osobami, które były mniej więcej tak, miały czterdzieści, czterdzieści parę lat. One się czują niesamowicie wyrwane w ogóle ze świata. Korzystają z telefonów komórkowych, ale bardzo wielu rzeczom się dziwią. Oni w ogóle bardzo wielu rzeczy nie wiedzą, co się działo na świecie. W tym czasie właśnie jak była ta wojna domowa. To było po prostu jakby wyrwane życie i oni sami o sobie mówią jako o straconym pokoleniu.
Takim chyba też symbolem tego, jak ta wojna się odcisnęła na Mozambiku, jest to, że Mozambik jest dziś jedynym państwem na świecie, które we fladze narodowej ma współczesną broń, bo jest jeszcze kilka takich, które mają jakieś tam muszkiety, a na fladze Mozambiku jest kałasznikow.
Tak, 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 tak. Kałasznikow. Tak, oni sobie zresztą bardzo chwalą ten kałasznikow, bo oni uważają, że dzięki karabinowi wywalczyli tę wolność.
Mhm.
Ale też trzeba zaznaczyć, że na fladze jest również motyka. Mozambik jest wspaniałym krajem do uprawy różnych roślin, również orzeszków czy warzyw. One tam wspaniale rosną, więc oni wiedzą, że na tym mogą oprzeć swoją gospodarkę i swoje dobro. I wielu z Mozambijczyków zakłada takie mikrofirmy. Jest wiele organizacji mozambijskich, nie mówię międzynarodowych, bo niestety międzynarodowe tam nie do końca dobrze działają.
Mhm.
Ale mozambijskie udzielają im takich mikropożyczek na wzór tego pana z Bangladeszu, który dostał później Nagrodę Nobla.
Nagroda Nobla, tak.
Takie mikropożyczki, że kup sobie krowę, produkuj mleko, z mleka rób masło. Jedna krowa produkuje jakby ten przychód, który daje później następną krowę i to są jakby te takie małe przedsiębiorstwa. I to samo jest też również z uprawą roślin i warzyw.
Przenieśmy się do bliższej współczesności.
Tak, bo chyba gdzieś uciekłam.
Frelimo wygrało tę wojnę domową, przejęło władzę i od tamtej pory jej nie straciło.
Tak. Tak.
Renamo po zawarciu porozumień pokojowych stało się partią opozycyjną, która zawsze jest tą drugą. Nigdy nie udało im się niczego wygrać.
Nie, nigdy.
I w połowie tej dekady ponownie podjęli broń i ruszyli do walki.
Tak.
W dwa tysiące trzynastym roku zaczęły się znowu starcia pomiędzy tymi dwoma grupami, ale one już nigdy nie przybrały takich rozmiarów jak wcześniej.
Tak. One nie przybrały takich rozmiarów, ale ponieważ podróżowałam do Mozambiku przez kilka ładnych lat i zdarzało mi się, że kiedy podróżowałam z Maputo autobusem na północ właśnie, do Beiry lub jeszcze wyżej, to zawracano nam autobus, ponieważ nasilały się walki właśnie w tym regionie, gdzieś tam w buszu.
Mhm.
Ktoś kogoś zamordował, często się mówiło, że to jest przez przypadek, ale oczywiście tu nie ma mowy o przypadku. Oni tak próbują takimi jakby małymi podchodami odzyskać władzę. To chyba nie jest możliwe tam w Mozambiku.
No właśnie, jak teraz wyglądają stosunki takie społeczno-polityczne w tym kraju? Wybory z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w których prezydent powtórnie wygrał, zdobywając, to jest jego druga kadencja, tam nie ma akurat tych prezydentów, którzy bez przerwy powtarzają kadencję, ale zdobył oficjalnie siedemdziesiąt dziewięć procent głosów.
Wygrał Filipe Nyusi. Tak, tak. Tak, tak. To nie jest Zimbabwe, nie? <laughs>
To jest wynik, który był bardzo powszechnie podważany, również międzynarodowo.
Tak. Tak.
Jak wielu jest wciąż zwolenników Frelimo, jak wielu jest zwolenników opozycji? Pytam też dlatego, że dwie trzecie mieszkańców Mozambiku urodziło się już po zakończeniu wojny domowej i nie mogą jej pamiętać, jak to w tej chwili wygląda w ich społecznym postrzeganiu tego, co się dzieje.
Tak. To jest bardzo ciekawe, ponieważ mimo wszystko jednak ten kraj jest podzielony na pół. Beira jest tą linią taką, która przedziela kraj na pół.
Mhm.
Południe do Beiry jest jednak zwolennicy Frelimo, północ jednak zwolennicy Renamo, którzy po prostu, jak nasila się teraz ten konflikt z dżihadistami, jeszcze bardziej tracą siły, nie napływa do nich żadna pomoc, żadne pieniądze i tak dalej.
Mhm.
Tym bardziej, że teraz właśnie ci ekstremiści islamscy zawładnęli tą częścią portu, która mogłaby im dowozić na przykład broń, czy żywność, czy pieniądze z Tanzanii. Mówimy o tym, że świat jest teraz bardzo zglobalizowany i że rządzi internet, że można wiele rzeczy załatwić przez internet. To w Mozambiku nie jest do końca możliwe, ponieważ północ Mozambiku nie jest tak zinfrastrukturyzowana jak na przykład południe, jak główne miasta.
Łatwiej jest dojechać właśnie do Tanzanii niż na południe Mozambiku bardzo często.
Dokładnie tak. Także ja pamiętam wielokrotnie, jak podróżowałam właśnie w Maputo, internet jest. Pójdzie się gdzieś do kafejki, pójdzie się do jakiegoś hostelu, restauracji.
Mhm.
Ten internet możemy znaleźć. Nie zawsze, ale jest. Ledwo wyjedziemy z Maputo, po prostu kończy się zasięg. Ja często nie miałam zasięgu jakby takiego telefonicznego zwykłego, a co dopiero internetowego. A im wyżej byłam, im bardziej jakby wchodziłam w tę dżunglę, w te mniejsze miejscowości dżungli, to to po prostu już w ogóle nie ma jakby mowy. Więc tam oczywiście działa sieć internetowa i telefoniczna powiązana z tą siecią, która działa w Angoli, czyli córki prezydenta Angoli, Isabel dos Santos, dokładnie.
Dos Santos, która jest obecnie ścigana przez prokuraturę za defraudację państwowych pieniędzy.
Dokładnie tak. No to było trochę do przewidzenia.
No nie dopóki jej tata był prezydentem Angoli, ale, ale od jakiegoś czasu jest ścigana, to prawda.
No oczywiście, to tak.
Nie pojawia się z powrotem w ojczyźnie, mieszka ze swoją mamą w Londynie.
Dokładnie tak. To nie jest takie proste zaopatrywać tych ludzi w jakąś pomoc. Często nawet nie ma właśnie tych informacji. Ta informacja po prostu nie przepływa, bądź przepływa kilka dni później. O ostatnich masakrach, które się działy na północy Mozambiku, kiedy ścięto tam pięćdziesiąt osób, po prostu ścięto im głowy, no to też dowiedzieliśmy się nie jakoś tak od razu.
Mhm.
To jest bardzo niepokojące, bo tam teraz, w tym momencie mogą się dziać różne rzeczy, o których my nie wiemy i się dowiemy.
Były też masakry dokonywane przez żołnierzy wysłanych z południa. Informacje pojawiały się dopiero po wielu tygodniach, w związku z czym organizacje praw człowieka uważają, że liczba ofiar może być zaniżona.
Tak, oczywiście. Mozambik to jest taki kraj, że oni po prostu będą robić wszystko, każdy z ugrupowań, które tam jest, będzie robić wszystko, żeby wina za jakieś masakry czy jakieś nieszczęśliwe wydarzenia była jednak zepchnięta na tę drugą stronę. Na przykład Frelimo ubierają mundury Renamo, bądź Renamo ubierają mundury Frelimo. Właśnie nie wiadomo kto tak naprawdę, kto jest kim i kto kogo tak naprawdę zabił, zamordował czy dokonał czegokolwiek.
Jest kim, tak. Pamiętam, że w połowie zeszłego roku, kiedy islamiści wyparli wojska rządowe z jednego z ważniejszych miast na północy, taka opowieść, która krążyła, była taka, że oni tam po prostu przyszli ubrani w normalne ubrania, w związku z czym żołnierze nie mogli wiedzieć, kto jest kim, a poza tym część żołnierzy też była ubrana w cywilne ubrania, więc nie wiedzieli, kto do nich strzelał.
Tak.
I między innymi dlatego się wycofali.
Dokładnie. To mi troszeczkę przypomina, nie chcę tutaj jakby polecieć za daleko, ale to mi troszeczkę przypomina te sytuacje, które były w Liberii, kiedy w pewnym momencie nikt nie wiedział, kto kogo morduje.
Mhm.
Więc ja się trochę boję o Mozambik, o tę część głównie północną, ale to się zaczyna na północy, a może pójść dalej, ponieważ ci ekstremiści jednak no, nabierają siły, prawda, i jakby czują się coraz pewniej tam na północy i szczególnie zagarniają te złoża gazu, które są tak istotne również dla europejskich koncernów i
No właśnie, chciałem o tym Przez chwilę porozmawiać, bo już o tym wcześniej wspominałaś, że one nie mają najlepszej opinii na miejscu.
Mhm.
To, co ja czytałem w raportach, to są ogromne inwestycje, wielomiliardowe inwestycje w gaz, który został odkryty w dwa tysiące dziesiątym roku, więc stosunkowo niedawno.
Mhm. Tak.
Jego wydobycie na wielką skalę miało się zacząć dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a budżet Mozambiku miał ten zacząć zarabiać od dwa tysiące dwudziestego ósmego, więc jesteśmy jeszcze dość wcześnie przed tym.
Tak. Jeszcze do przodu, tak.
Natomiast oczywiście prace na miejscu trwają już od dawna i powtarzają się bez przerwy doniesienia o tym, że międzynarodowe właśnie organizacje finansowe, które tam działają na miejscu, wysiedlają setki ludzi, którzy w ten sposób tracą swoje tradycyjne źródła zarobku, a równocześnie nie mogą ich zatrudnić, bo ci ludzie nie mają kwalifikacji.
Mhm. Swoje, tak. Mhm. Tak, to troszeczkę przypomina wojnę domową tak naprawdę, ponieważ Renamo znane było z tego, że wysiedlało całe wioski po to, żeby mieć swoje kwatery.
Mhm.
I ci ludzie wtedy tracili domy, to nawet mogła być chata taka zwyczajna, jak tam czasami można spotkać jeszcze gliniana ze strzechą, bambusem i tak dalej. Ale dla tych ludzi to był cały świat, więc mieszkańcom po prostu tego regionu trochę im to przypomina. Wspomniałeś wcześniej, że wiele osób już urodziło się po wojnie domowej bądź w trakcie i wiele osób zmarło też, jakby nie pamiętając już tych czasów. Ale ta pamięć taka zbiorowa jednak istnieje. Mozambik to jest taki kraj, w którym średnia wieku jest jakaś czterdzieści dwa, trzy, cztery, coś w tym stylu, więc to jest, powiedzmy sobie, młode społeczeństwo, wydawałoby się, ale jednocześnie bardzo stare, ponieważ te osoby, które mają tam czterdzieści kilka lat, one są już tak wyniszczone malarią i, i wszystkimi innymi chorobami, na leczenie których ich nie stać.
Mhm.
To po prostu wycieńczają ten naród. Ja pamiętam w gazecie, którą kupowałam tam codziennie, zawsze były nekrologii. Było niewiele osób, które miały siwy kolor włosów i były powiedzmy powyżej sześćdziesiątego roku życia. Te osoby, które miały siwe włosy, były jakieś czterdzieści dwa, czterdzieści pięć lat i umierały.
Mhm.
Więc to, że oni teraz wysiedlają ludność, to zresztą nie dzieje się tylko tu, ale również w Amazonii, prawda? Wysiedlają całe wioski Indian, żeby na przykład wybudować fabrykę. Mozambik potrzebuje pieniędzy, to prawda, ale czemu właśnie kosztem ludzi, którzy nie mają się gdzie podziać i którzy właściwie stają się uchodźcami w swoim własnym kraju.
No właśnie, dlatego też chciałem cię zapytać, bo to faktycznie są bojówki islamistyczne, najbardziej radykalne, które działają na północy, ale one rekrutują przede wszystkim młodych mężczyzn, którzy nie idą tam, jak mi się wydaje, z powodów religijnych, tylko dlatego, że po prostu nie mają nic do roboty na północy.
Tak. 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 To troszeczkę wygląda jak Boko Haram w Nigerii dokładnie, kiedy zdarza się, że te osoby same się decydują na to, żeby dołączyć do bojowników, ponieważ to im gwarantuje pożywienie, miejsce do życia i trochę lepszy status ekonomiczny.
Mhm, w Nigerii.
To trudno nazwać statusem ekonomicznym, ale taki poziom życia. To uważam właśnie, że jest niepokojące, kiedy ludzie się decydują na dołączenie do grup ekstremistycznych, jakichś po prostu mordujących, dlatego że nie stać ich na normalne życie.
Wspominałeś też już w tej rozmowie kilka razy Beirę i teraz, kiedy mówiłaś o ludziach umierających na malarię, która jest jednym z najgorszych problemów w Mozambiku od lat.
Mhm. Tak.
Równocześnie dwa lata temu, już dwa lata minęły od momentu uderzenia w ten kraj cyklonu Idai, przede wszystkim właśnie Beirę.
Tak.
Tak.
I ten kraj w dalszym ciągu się z tego nie podniósł. Czy możesz troszeczkę więcej opowiedzieć o tym, co tam się wtedy stało? Bo to jest ogromna katastrofa naturalna, o której mało chyba kto słyszał.
Dokładnie tak. Ja pamiętam, kiedy to się stało. Moi przyjaciele z Mozambiku dali mi znać. Moi przyjaciele mieszkają głównie w Maputo. Ten region Maputo nie został tak mocno dotknięty przez ten cyklon, więc oni mi od razu dali znać, że co się stało, że oni żyją. Ja w ogóle nie wiedziałam, dlaczego oni mi dają znać, że oni żyją, bo w ogóle nie było żadnej wiadomości, nie było żadnych informacji w mediach, co się dzieje.
Mhm.
Więc ja potem, kiedy od nich o tym usłyszałam, no to uruchomiłam swoich przyjaciół i założyłam na Facebooku, tu zbierałam pieniądze na pomoc tym ludziom, ponieważ cyklon przyniósł ze sobą wysoką falę, która zalała domy, pola, zniszczyła po prostu no, prawie że wszystko. Ludzie potracili domy, uprawy, wszystko, co wiązało się z jakimkolwiek życiem.
Tam na kilka tygodni z powodu właśnie tego, jak woda się wdarła w ląd, utworzyło się jezioro wielkości Luksemburga.
Mhm. Dokładnie, więc wyobraźmy sobie, jak to było duże. Beira to jest piękne miasto, ale bardzo no niestety zniszczone. I teraz ja sobie w ogóle nie wyobrażam, jak to miasto może wyglądać po tym cyklonie.
Mhm.
Ja co prawda widziałam zdjęcia, ale zdjęcia jakby nie oddają tego, jak jest na miejscu. W momencie, kiedy właśnie chciałam zebrać pieniądze na pomoc dla tych ludzi, to wszyscy tak w ogóle machają ręką, a Mozambik. Jedna osoba wpłaciła mi <laughs> pieniądze i po prostu wpłaciliśmy, ja nie wiem, jakieś trzysta złotych wspólnie na pomoc dla tych ludzi i było mi strasznie wstyd. I później napisał do mnie pan, który mieszkał przez wiele lat w Mozambiku i wykładał tam na uniwersytecie. Wspólnie próbowaliśmy, nawet tutaj w Warszawie, na Uniwersytet Warszawski, na Wydział Iberystyki, no, do wielu różnych firm. I to się spotkało z taką blokadą. Mozambik. Mozambik jest po prostu jakąś czarną plamą.
Opowiadałeś przed nagraniem, jak na spotkaniach autorskich dostawałaś pytanie po wydaniu książki o Mozambiku, czemu chciałaś pojechać do Ameryki Południowej, więc to chyba dobrze obrazuje, <laughs> jak, jak jest postrzegany ten kraj.
Tak, tak, no, no to jest... Tak, no ja z jednej strony rozumiem, no nie musimy wiedzieć, gdzie leży jakiś kraj, na jakim kontynencie i tak dalej, więc ja to doskonale rozumiem, ale w jakimś tam stopniu jednak budzi to mój smutek i taki jakby sprzeciw, bo to jednak jest niesamowita tragedia tych ludzi. Mówimy o tsunami, która się wydarzyło w Japonii czy w Indonezji i ludzie na to reagują. Tych wiadomości w mediach jest więcej.
Ale to też wynika z tego, że tamte kraje są kierunkami turystycznymi, a Mozambik nie ma rozwiniętej infrastruktury turystycznej.
Prawdopodobnie tak, prawdopodobnie tak.
Chociaż ma wspaniałe plaże, jedne z najwspanialszych chyba w ogóle w Afryce.
Ma, tak. No ja się zakochałam w tych plażach, ponieważ są dzikie, nie, nieobrobione turystycznie i można tam po prostu spać we własnym szałasie na plaży i nic się...
No i Ocean Indyjski ma taki kolor, jaki w ogóle mało... Ja, ja nie widziałem drugiego miejsca, które by miało taki kolor wody jak Ocean Indyjski.
No to prawda, z tej strony, więc Mozambik chciałby, żeby było więcej turystów, jednak ta infrastruktura, która tam jest, nie pozwala im na to.
Z tej strony... No właśnie, przywołałaś też pieniądze, ja też bym chciał się odnieść do pieniędzy. Te straty wywołane przez Idai sięgnęły ponad trzech miliardów dolarów, to jest jedna piąta w ogóle budżetu Mozambiku.
Mhm. Tak. Tak.
Do dziś kraj się z tego nie podniósł, wpadł w długi.
Ale również wcześniej, kiedy odkryto te złoża gazu, to na fali takiego optymizmu rząd załatwił sobie pożyczki za granicą na podstawie mocno poddanych inflacji danych.
No tak.
Podawali, że będą sprzedali tuńczyki za czterokrotnie większe sumy niż na przykład sąsiednie Seszele. W każdym razie dostał te pożyczki, a później nie był w stanie spłacić również po tym, jak ceny gazu spadły.
Tak, tak.
Do tego mamy ten niekończący się w zasadzie konflikt na północy kraju. Do tego dochodzi właśnie ta malaria, te straty po Idai i tak dalej.
Mhm.
I pytałem cię o to już wcześniej, chciałbym, żebyśmy tym zakończyli. Czy w tym młodym mimo wszystko społeczeństwie Mozambiku, które nie pamięta już tej wojny domowej, więc nie może też mieć takiego poczucia jakiejś wdzięczności tym wyzwolicielom wojny wyzwoleńczej i tak dalej, czy jednak nie narasta taka frustracja, że ci sami ludzie cały czas są przy władzy, to są wciąż ciągnące się kliki?
Tak, tak.
Czy tam nie buzuje coś w rodzaju poczucia, że jest potrzebna zmiana? Czy po prostu nie mają już na to siły?
To jest bardzo ciekawe pytanie, bo jest, spotkałam się z dwiema jakby stronami. Ze stroną, która bardzo chciałaby zmiany, to są z reguły już bardzo dobrze wykształceni młodzi Mozambijczycy, którzy kształcili się czasami w Maputo czy w Beira, czyli w rodzinnym kraju, ale często również w Lizbonie czy w Brazylii, ponieważ oni jakby korzystają z tego trofeum wojennego, które nazywają język portugalski. I korzystają z tego, że mogą wyjechać do tych krajów, ponieważ tam się mówi po portugalsku i zdobyć jakby lepsze wykształcenie i wracają do Mozambiku, co jest bardzo fajne. I chcą jakby odbudować ten kraj i w nich ta frustracja jest. To są często prawnicy, inżynierowie, bankierzy i oni chcieliby coś zrobić, tym bardziej, że no tam jednak, że tak powiem, łapówki są na porządku dziennym, więc oni próbują z tym walczyć, jakoś to przeskoczyć. Ale jest też grupa taka, która po prostu chce zapomnieć o tym, że jest źle, próbuje wiązać ten koniec z końcem, dzień po dniu, dzień po dniu, w nadziei na to, że się coś jednak zmieni na lepsze w ich życiu. Oni będą tak budować swoje małe biznesy, czy pracować dla kogoś, ale właśnie, żeby mieć stabilną rodzinę, żeby w końcu ta rodzina była, bo wiedzą od swoich dziadków czy wujków po prostu, jak to wyglądało wcześniej, że rodzina nie mogła jakby funkcjonować normalnie, kiedy wysyłano ich braci czy ich samych na front wojenny, czy musieli po prostu dołączyć do bojówkarzy.
Mhm.
Tak jak zresztą powiedział Mia Couto, mozambijski pisarz o portugalskich korzeniach, czyli biały. Kiedy była wojna domowa, on po prostu szedł do pracy do radia i ustawiał kamień w kolejce, ponieważ widział, że jest jakaś kolejka do sklepu, ale nikt nie wiedział, co przywiozą, kiedy przywiozą i jak.
Mhm.
I ludzie byli na tyle ze sobą solidaryzowali się w tej biedzie, że po prostu pozwalali mu na to, żeby on postawił na swoim miejscu kamień. Kiedy wracał z pracy, ten kamień się przesuwał jakby wraz z kolejką. Ta solidarność jakby międzyludzka była wtedy i wciąż jest, ale jednocześnie ludzie bardziej się skupiają jednak na tym swoim ognisku domowym.
Mhm.
Teraz już ta wspólnota nie jest taka bliska, wydaje mi się.
Dziękuję ci w takim razie za tę opowieść o Mozambiku. Jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć więcej, to bardzo polecam twoją książkę, którą wciąż jeszcze można kupić, Szkielet białego słonia.
Dziękuję bardzo.
I przypomnę, że dziś moją gościnią była reporterka Iza Klementowska. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I to już wszystko w tym odcinku podcastu Dział Zagraniczny. Na kolejny zapraszam za tydzień, tradycyjnie w czwartek po południu. Ta audycja powstaje dzięki wyjątkowej społeczności słuchaczek i słuchaczy. Jeżeli chcesz, to również możesz wesprzeć moją działalność dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite pod adresem patronite kropka pl łamane przez dział zagraniczny. Dzięki takiemu finansowaniu produkuję nie tylko ten podcast. Dział Zagraniczny to różnorodne informacje o wydarzeniach w Ameryce Łacińskiej, Afryce, Azji oraz Oceanii, które publikuję na mojej stronie internetowej dział zagraniczny kropka p l, a także na Instagramie, Facebooku czy YouTubie. W każdym z tych serwisów znajdziesz mnie wpisując w wyszukiwarce Dział Zagraniczny. Do usłyszenia!